Dzisiaj parę bitew sobie zagramy. Mamy cię. Nie umiem po rosyjsku czytać. O. E, to ma penetrację osiemdziesiąt pięć. Średnie uszkodzenia na strzał czterdzieści. E, w jednej salwie jest dziesięć pocisków.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
No, sto pięćdziesiąt metrów zasięgu strzału. Nie wiem, jak się tu nawet ustawić, gdzie. Nie chcę sam wjeżdżać tutaj. Tym bardziej, że widzę, że nie mam szans na tej stronie. Tam dwa jadą. Bez plutonu, ale dwa. To nie wprowadziło O W G na serwerze europejskim, który jest zarządzany przez Wargaming. Tego... Tej arty nie ma. Tego miotacza ognia. Jakby wjechać tym miotaczom ognia na dupę i ich spalić.
W dziesiątkę! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Mam więcej. Mam go na celowniku. Nie widzę celu.
Sikam się w nocy. Jak byliście mali, to też wam rodzice mówili, że jak się będę bawił ten ogniem, się posikasz w nocy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
To musiało boleć.
Nie widziałem jeszcze ani jednej osoby z jedną moę na tym czołgu.
Cel namierzony. Gąsienica zerwana, stoimy! Nie widzę celu. Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Dobra, jeden i drugi w sumie. Chodź tu. No koledzy, dajcie się pobawić. dziewięćset Skorpion ma. Taran plus dwa strzał, dwie salwy?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dorwaliśmy go. To musiał poczuć. Podobało się? Mam więcej. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Burn! To ma osiemdziesiąt pięć peny.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go!
Nie wiem, czy tam da się tym ściągnąć gąski na przykład. Tu jest jeden problem. Zróbmy to. Just do it.
Gąsienica zerwana, stoimy. Silnik szwankuje. Od diabła dymu. Zawieszenie naprawione. Gąsienica naprawiona. Jazda! To musiało boleć.
Podobało się? Mam więcej. Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć. Mam go na celowniku. W dziesiątkę. Straciłem cel. Czołg zniszczony.
No, dobra, lica nie da się przepchnąć tym czołg, tym, tym czymś. Ojeju. <laughs> Przecież to jest... To jest... To jest... Nie wiem, co to jest. Oj, ta mapa. Ta mapa. Ajajaj. Jak wrażenia z tego czegoś? Nie robisz tutaj po dziesięć tysięcy damage'u, ale sprawiasz ból. Ból wszystkim przeciwnej drużynie, którzy są obok, to, obok ciebie. Zobaczymy, jak na szóstkach to zadziała teraz. Jadę do przodu. Niczego się nie boję.
Cel namierzony. Cel poza zasięgiem. Mam go na celowniku.
Czemu ty tam jedziesz?
Straciłem cel. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobił. Gościu podjechał tutaj na blisko czołgiem bez armora.
Podobało się? Mam więcej. Cel namierzony. Cel poza zasięgiem. To musiało boleć. Cel namierzony. Nie widzę celu. Cel namierzony. Cel poza zasięgiem. Cel namierzony.
Nie widzę celu. Gotów do strzału. Podobało się? Mam więcej. Nie widzę celu. To musiało boleć. Cel namierzony. Cel poza zasięgiem. To musiał poczuć.
You are sure about? Push me? Zróbmy to.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Mm, zabrał zabawkę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Pojazd przeciwnika zniszczony. Gąsienica zerwana.
Nie, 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 szpatułka nie.
Gąsienica naprawiona. Jazda!
Szpatułka won do domu.
Cel namierzony! Nie widzę celu. To musiał poczuć. Jednego mniej! Mam go na celowniku. Pojazd przeciwnika zniszczony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Gotów do strzału. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Straciłem cel. To musiał poczuć.
Jestem spełniony, widzowie. Jestem spełni- spełniony w stu procentach. Nic mi już więcej do życia nie potrzeba niż ten czołg. A. Ho, ho, ho. <laughs> Zrobiłem jakąś misję z wyróżnieniem. D S dziesięć, nawet nie wiem, co to jest. Stark, duży kaliber. Gora nie dostanę za tą bitwę.